Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Niestety nie napisałeś, jakie zegarki Cię interesują, dlatego podam Ci trzy zegarki na co dzień, trzy zegarki eleganckie i trzy zegarki sportowe. Zaczynajmy więc! Zacznijmy najpierw od zegarków eleganckich. Moim pierwszym wyborem będzie jedna z moich ulubionych marek zegarmistrzowskich, a mianowicie chodzi tutaj o Frederic Constant. I model Frederic Constant Classic o numerze referencyjnym F C dwadzieścia dwa pięć G T pięć B sześć. Zegarek ten kupić do kwoty trzech tysięcy złotych i idealnie nada się na bardziej formalne okazje. Moim drugim wyborem będzie któryś z tych Orientów. Tu będziesz miał Orienta Classic i Orienta Open Heart. Wszystkie te zegarki znajdziesz do kwoty tysiąca złotych. Moim trzecim wyborem będzie Tissot Gentleman w wersji kwarcowej. Wersję kwarcową spokojnie jesteś w stanie dostać do dwóch tysięcy złotych. Teraz przejdziemy do zegarków na co dzień. Jednym z najlepszych wyborów będzie Casio G-Shock. Zegarek ten jest niemalże niezniszczalny i masz od groma wyborów w różnych wersjach kolorystycznych, w wersjach z metalu, gumy i tym podobnych. Moim drugim wyborem byłby Tissot P R X, fajna alternatywa dla Royal Oaka w kwocie do dwóch tysięcy złotych w wersji kwarcowej. Moim ostatnim, trzecim wyborem byłby któryś z tych Citizenów. Niewątpliwym plusem tych zegarków jest to, że posiadają one wiele kolorów tarcz i cena też ich jest fenomenalna, ponieważ te zegarki jesteście w stanie dorwać do kwoty tysiąca stu złotych. Teraz przejdziemy do zegarków sportowych i jednym z pierwszych moich wyborów byłby kolejny Frederic Constant, ale tym razem jest to fajna alternatywa dla smartwatcha, ponieważ jest to połączenie klasycznego zegarka z funkcją smartwatcha. Zegarki to są w różnych wersjach, na bransolecie, na gumowym pasku i bodajże na skórzanym. Moim osobistym zdaniem bardzo fajna alternatywa dla smartwatcha, w fajnej promocji aktualnie dwa i pół tysiąca złotych. Normalnie te zegarki kosztują w przedziale cztery i pół do pięć tysięcy złotych. No i moją drugą propozycją byłby ten Tissot w kwocie niecałych trzech tysięcy złotych. No i moim ostatnim wyborem byłby ten Citizen Radio Controller w kwocie około dwóch i pół tysiąca złotych. Natomiast jakbyś chciał usłyszeć więcej moich propozycji, to koniecznie zapraszam Cię na mojego Instagrama i napisz do mnie wiadomość prywatną, a na pewno pomogę Ci wybrać idealny zegarek dla Ciebie. Życzę Ci miłego dnia, cześć, pa, na razie!